Cześć, jestem Aguś, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj witam was w grze Dude Stop. Jeśli wam się spodoba ten odcinek, to oczywiście zostawiajcie łapkę w górę. Ja wczytuję sobie mój save, gdzie jesteśmy na nowej paczce. Poprzednim razem miałam wyjątkowo dziwną lekcję angielskiego. Jeśli nie widzieliście poprzedniego odcinka, to zajrzyjcie do karty. A dzisiaj ruszamy z zupełnie nowym poziomem, czyli z paczką siódmą. Czyściutkie pole. Jeszcze nie wiem, czy będę niemiła, czy będę miła. Myślę, że spontanicznie zdecyduję w zależności od tego, jak potraktuje mnie mój szef. Aczkolwiek jeszcze się nie odzywał, co jest w ogóle bardzo, bardzo dziwne, że tak długi czas jest taki, wiecie, spokój, cisza, nikt mi nie przeszkadza, no ale coś czuję, że to się wkrótce zmieni. Zobaczmy w takim razie, jak ta paczka wygląda.
This puzzle is with a little twist. Something to keep you on your toes.
Zabawa z twistem? Jakby tak nigdy się nie spodziewałam bomby w ogóle na poziomie. Na żadnym poziomie. Dobra, mamy śrubokręt, widzę jakieś coś, co przypomina śrubki, spróbujmy je odkręcić. Aha. I tutaj, żeby bomba nie wybuchła, muszę odpowiedzieć na pytanie, jak powiedzieć to, czyli rozszerzenie, które wszyscy znamy i które używamy i podejrzewam, że wszyscy z was mówicie GIF. Aczkolwiek gdzieś zetknęłam się z tym, że poprawną formą taką, powiedzmy, która się nasuwa jako właściwa, tak językowo, to powinno być GIF. Czyli jakby wszyscy, którzy mówimy GIF i ja jestem tą osobą, która mówi GIF, mówimy to źle. I teraz pytanie, czy twórca zalicza się do tych osób, które twierdzą, że powinniśmy mówić GIF? Bo ja ewidentnie mówię GIF i dla mnie to zawsze będzie GIF. Czy to o to chodziło? Najwyraźniej nie. Wysadziłam...
And you're dead.
O nie, myślałam, że ciebie wysadziłam.
Better luck next time.
Ja nie jestem martwa, ja się dobrze bawię i jestem jakby w dobrej formie. To nie mnie wysadziła ta bomba, ale myślałam, że wysadzi jego. No niestety. W każdym razie przegrałam. I teraz mam kolejne zadanie.
If you would have finished the last one good, you would get cake.
Ej, tutaj jest puzelek, proszę bardzo. Ciekawe, czy tam na poprzednim był, czy go pominęłam. W każdym razie, co my tu mamy? Mamy pendrive'a z bardzo ważnymi rzeczami. Aha! Musimy kliknąć tutaj, wiecie, tą ikonkę na pasku startu, żeby bezpiecznie usunąć sprzęt. Czy ktoś to jeszcze robi? W sensie pamiętam takie czasy, że rzeczywiście to się robiło, ale ja od dawna tego nie robię. Nie wiem, czy psuję w ten sposób wszystkie pendrive'y, czy nie, ale zobaczmy, czy ten zepsuje. Tak, nie chcę bezpiecznie, chcę... Przestań, kliknij tutaj, żeby usunąć <laughs> bezpiecznie. Nie chcę bezpiecznie usuwać, ostatnia szansa. Nie chcę bezpiecznie usuwać, chcę go wyjąć po prostu. Nigdy nie widziałam iskier przy wyjmowaniu pendrive'a swoją drogą. Podejrzewam, że ten port USB jest po prostu zepsuty.
And disappointing.
Co, nie poszło mi za dobrze? Myślę, że poszło mi całkiem nieźle.
I'm To lose my patience. If you keep going like this, I'll have to take drastic measures.
Ja też tracę swoją cierpliwość. Okej, mamy tutaj ładujący się telefon i z tego co rozumiem, jakby wiecie, musimy dokładnie w tym momencie, gdy będzie 100% wyciągnąć ten kabel. No bo że wiecie, żeby nie marnować prądu, żeby nie psuć baterii.
Nice.
Słyszałam też o tym, że bateria jak się, wiecie, naładuje do 100% i cały czas się ładuje, to się psuje.
Yeah, just nice. No idea what else to add.
Aczkolwiek mój telefon chyba ma jakiś systemową blokadę ładowania, bo kiedyś mi się zdarzyło przyłapać go na tym, że on zastopował ładowanie na powiedzmy 80% i rano, gdy ja go odłączałam, doładował te 100%. W sensie zanim to zrobiłam. No, nieważne, <laughs> nie wiem, czy rozumiecie mój tok myślenia, bo ja sama nie wiem, jak to działa, ale ja nie mam ochoty odłączać. Ja zostawiłam ten kabelek.
Aw, look at the kitty go. So graceful. Quick, take a photo.
Mam zrobić zdjęcie, ale ja nie mogę, ja chciałabym tutaj napisać coś, tu jest coś... Puzzle! Dobrze, że to widzę. Może pogłaskam koteczka? Nie, nie róbmy zdjęć. Wiecie, jakby nie zawsze musimy brać telefon i wszystko jakby upamiętniać. Czasami warto jest cieszyć się chwilą. O, proszę, zobaczcie, jak pięknie kotek sobie tutaj śpi, jest taki słodki, ale nie będziemy robić mu zdjęć. Nie będziemy robić mu zdjęć. Wiecie, nie będziemy naruszać jego prywatności. Chociaż szczerze powiedziawszy, prawdopodobnie ja byłabym tą osobą, która robiłaby zdjęcie kotu. No zwłaszcza, gdy jest taki uroczy i słodki. Ale czy ja mogę jakoś zepsuć ten poziom? Och, zrobił salto! A może tutaj też muszę jakoś obrócić kamerę i spróbować zrobić to zdjęcie. O nie, zrobiłam zdjęcie! Nie chciałam tego robić.
Oh, that's the best gift I could get. Well, except for, would you suggest the game to your friends? Hmm?
Nie wiem, o co ci chodzi, ale wcale nie wykonałam tego zadania. Zrobiłam tylko jedno zdjęcie i to było przez przypadek i ono na pewno nie było dobrym zdjęciem.
Did you bring a tent? Nah, I'm joking.
Czy wzięłam namiot?
It's not like those crazy lines for new phones.
A, okej. Mamy tutaj w takim razie kolejkę ludzi, którzy, wiecie, ustawiają się 3 miesiące przed premierą czegoś tam w kolejce z namiotami, tylko po to, żeby zająć sobie najlepsze miejsce w tej kolejce. Zupełnie nie należę do tych osób, które chciałyby tak robić, ale ja jakby jestem taka malutka, ja nic nie robię, jestem taka malutka, że nikt nie zauważy, jak się tak troszeczkę...
And what do you think you're doing?
Nie mogę, mogę, jasne, że mogę, mogę! Jak się troszeczkę tak jeszcze wcisnę tutaj, o tutaj minimalnie, nie mogę go przeskoczyć, czekajcie. No przesuń się!
There's gonna be a 7-on-1 brawl.
Okej, gość nie chciał ewidentnie mnie przepuścić, ten pierwszy w kolejce, wcale mnie to nie dziwi, bo ja też byłabym tą osobą, jakby ktoś się wpychał, powiedziałabym, ej, sorry, ale jest kolejka. Jestem tą osobą, która raczej zwróciłaby uwagę, bo strasznie nie lubię, jak ludzie się wciskają, ale tutaj chodziło o to, żeby zrobić na złość temu
Same guys, and you are in a role of a driver.
Open the door already!
Szefowi mojemu. Aha, jestem kierowcą autobusu i w ogóle bardzo dziwna perspektywa na ten autobus. Ludzie są na przystanku, a ja bym chciała odjechać. Jakby to nie jest mój przystanek, ja nie poznaję, że to był mój przystanek, nigdy wcześniej nie widziałam tych ludzi. Mama mówiła, żeby nie rozmawiać z obcymi, więc ja ich nie wpuszczę do mojego samochodu. Czy coś takiego. I co? I czy w ten sposób jestem w stanie zrobić źle to zadanie? Halo, bo mój przystanek, muszę odjechać. O nie! Szybko zamykaj drzwi!
Now imagine he catches up with you at the next stop.
Ha! Okej, już rozumiem, o co chodziło.
Awkward.
Miałam wpuścić tylko te osoby, które grzecznie czekały, a nie spóźnialskich. To był mój tata? To nie był mój tata. Zdecydowanie to nie był mój tata. Tatę bym wpuściła.
The cracks are lava! Oops.
<gasps> Pęknięcia to lawa?
Was it a spoiler?
Pęknięcia to lawa, okej. W sensie ja nie bawiłam się nigdy w ten sposób, że pęknięcie to lawa, ale wielokrotnie bawiłam się, że nie mogę nadepnąć na linię na kostce, na płytkach. I w sumie czasem zdarza mi się jeszcze chodzić w ten sposób, żeby omijać je.
You need to get to the right side. Why is it taking so long?
Także tym razem po prostu to nie jest kwestia tego, że robię to, co mój szef chce. Ja po prostu bardzo lubię tę zabawę. Więc spróbuję zrobić to perfekcyjnie. Co?
And disappointed.
Ej, odłożyło mi buta w złym miejscu! Zrobiłam to perfekcyjnie, ale w sumie może to dobrze, że zostało mi to niezaliczone, bo przynajmniej, wiecie, szef jest niezadowolony i może bardziej się wkurzy i będzie przez to śmieszniej. W tym momencie mamy zrobionych 5 dobrze i 2 źle. I co w związku z tym? Jakby nie dostałam żadnej nagrody, czy to znaczy, że muszę zrobić w konkretny sposób te zadania, żeby to wszystko było, wiecie, zaliczone, żebym dostała jakąś nagrodę? Na przykład być miłą w 100%. No dobra, spróbujmy. Spróbujmy, zobaczymy, czy jestem w stanie być miła.
Ooh, this one is tricky. You want to be very careful.
W sensie na tych poziomach, na których byłam niemiła, wiem, co zrobiłam nie tak, więc mówię GIF i GIF?
Once again, how do you pronounce it?
Ej, o co chodzi? Zaznaczam dobrą odpowiedź.
You are wrong and nobody likes you.
Zaznaczałam... Ale o co chodzi? Jakby powinno być mi to zaliczone. To znaczy, że teraz muszę zrobić wszystko źle, żeby być potworem w 100%? No dobra, wyrywamy tego pendrive'a. Jak nie podobało ci się to, że powiedziałam GIF, to w takim razie nie powiem nic.
What in the heavens is this?
Chyba że przez przypadek zaznaczyłam tę pierwszą odpowiedź. Nie wiem, ale nacisnęłam GIF. Na pewno nacisnęłam GIF.
You have ruined both puzzles. A couple more and you'll be in big trouble.
Oj, dobra, przestań mi grozić. Nie będę miała żadnych kłopotów. O, tu jest puzzle. Okej. Przynajmniej robiąc te poziomy jeszcze raz zdobędę parę puzelków.
As my grandpa always said, you're goddamn right.
I 100%, ale nie odłączamy. Ale Co? Co zrobiłam? Jakby nie rozumiem. Przecież nie odłączyłam telefonu, wszystko powinno być nie tak.
There is your fully charged phone. Quick, take a picture.
A, no dobra, w takim razie zróbmy te zdjęcia i zobaczymy, czy to będzie ok. Robimy więcej zdjęć, czy co? Proszę bardzo, sesja zdjęciowa. A, wiem chyba, co muszę zrobić. Muszę napstrykać tak bardzo, bardzo dużo tych zdjęć. Może to będzie to zrobione niewłaściwie, wiecie, jakby... O, pamięć mi się zapycha.
Easy there, it's just a cat.
Dobra, spoko. Tak, ale to jest bardzo słodki kot, a ja uwielbiam zdjęcia kotów. Uwielbiam, wręcz kocham. O, mam więcej niż mogę. Znaczy więcej niż mam miejsca. Nie wiem, jak to możliwe, że ja dalej robię te zdjęcia. O, wygląda na to, że jednak mogę robić więcej zdjęć.
Jeez, dude, you need help.
Co?
But hey, look, at least an achievement.
Jak mógł obiektyw pęknąć, właściwie cały ekran, skoro zrobiłam tak świetne zdjęcie kota? I jakby nie mogę nic więcej zrobić. Kot robi salta, jakby zupełnie jakby wiedział.
I bet you have more photos of this cat than of your family.
Oj tam, oj tam, kot jest słodki, a rodzina nie zawsze. To znaczy, nic nie mówiąc.
Oh, look, a huge line.
No dobra, chodźmy do tej kolejki, wejdźmy.
Look at those angry faces.
Może teraz się uda wejść na pierwsze miejsce?
They indicate that you're doing something wrong.
O! Jestem!
Good job!
Jestem!
So rarely you see people willing to donate their teeth to charity.
<laughs> Udało mi się tym razem wepchnąć i ten pierwszy został przebuszony.
Bad boys get to drive a bus.
No dobra, teraz pytanie, czy uda mi się szybko zamknąć te drzwi?
Why are you like this?
Ja nie jestem zła, po prostu no ktoś się spóźnił. Ja wiecie, ja mam rozkłady, z którymi muszę się mierzyć.
You know that famous quote, if you did bad but enjoyed it, it wasn't bad?
Zobaczymy, czy dostanę jakąś nagrodę, jeśli zrobię to zadanie.
Well, they were lying.
Wiecie, z tym jednym błędem, bo nie spojrzałam, ile muszę ich mieć. O, może w ten sposób mogę zrobić dużego kroka.
You reminded me of that Ministry of Silly Walks. But I'm sure you have no idea what I'm talking about.
A nie, ja to miałam zepsuć! Ach, okej. Jakby, no, miesza mi się to wszystko, miesza mi się to wszystko, bo ja naprawdę lubię być dobra w tej grze. Czy teraz dostanę jakąś nagrodę? Tak! Okej. To mnie już zadowala. Mamy obrazek kota i jest on niesamowity, ale jakby... Czy to jest już ostatni poziom? Zdecydowanie nie może gra się kończyć w ten sposób, że po prostu nie dzieje się nic. Musi być jakieś domknięcie tematu, nie wiem, musi mnie zwolnić albo dać mi nagrodę za pracownika miesiąca. Ciężko powiedzieć, wiecie, ja jestem testerem, ja tylko testuję tę grę, ale jakby ona jeszcze nie została przeze mnie przetestowana, więc na pewno nie jest to koniec. Spróbuję szybciutko jeszcze zrobić może potwora na 100%? <laughs> Nie wiem, czy to mi się uda, ale no spróbuję. Tutaj nie mam już pojęcia, jaka jest prawidłowa odpowiedź, ale przy gifie wybuchło, więc zaznaczamy gif.
You want to be very careful.
Przy gifie też wybuchło. No chyba, że się jakoś niespecjalnie kliknęło gif, nie mam pojęcia. No ale Idziemy dalej. Chcę spróbować zrobić 100% potwora. Zobaczymy, czy to się powiedzie.
Have you tried being good?
Wyrywamy pendrive'a. W ogóle, dlaczego ten pendrive nie chce wyjść za pierwszym razem, no?
I mean, it's just a suggestion. If only you knew how satisfying this could have been.
Ja jestem zdecydowana, że chcę go wyjąć po prostu. Przestań, przestań narzekać. Wszystko jest w porządku, nic ci nie będzie.
You have ruined both puzzles.
Dobra, teraz tak.
Couple more and you'll be in big trouble.
Wyłączam wcześniej ładowarkę i nie ładuję.
Don't leave it hanging.
A, o to chodzi. No tak, włączyłam sobie ładowarkę, bo już mi się naładował wystarczająco telefon, ale zostawiłam w gniazdku, wiecie, podłączoną wtyczkę, więc w sumie to nie wiem, czy to o to chodziło? Czy ja to mam tak...
Cut it. Just let it charge.
Dobra, przestań, a może zrobię... Nie, po co mam ładować do 100%? Podobno to psuje telefony, czy coś tam. Nie wiem, nie mam pojęcia, co tutaj jest właściwym rozwiązaniem. Jeśli wiecie, dajcie mi znać w komentarzu, bo w sumie to ja naprawdę nie mam pojęcia. No i długo jeszcze mam tutaj czekać? No dobra, niech będzie. Naładujmy do 100%, ale to mi zaliczy. To mi zaliczy to zadanie i znowu nie będę miała potwora na 100%.
No! Stop it! Stop it!
Jest naładowana, jest idealnie naładowana.
I'm giving you one last chance. You blow it and it's over.
Nie, ja już wykorzystałam.
I'm super serious.
Przestań, nie. Okej, dobra, to chyba już jednak zrozumiałam. Czyli miałam naładować, ale nie do 100%? Jakby nie wiem, <laughs> nie mam pojęcia. Ale dobra, teraz tak, tutaj, ponieważ kot jest taki słodki, muszę zrobić mnóstwo zdjęć, więc po prostu zacznę je klikać.
Okay, two. I said stop. No more.
Przestań! Daj mi zrobić zdjęcie kotu!
Ah! No, enough.
Ej!
I'm done.
O co ci chodzi?
Take my duck, you naughty player.
Ej, ale co ty robisz? Nie jestem programistą, ale czy ty zamieniasz mnie w kaczkę? Halo? Ja chciałam zrobić potwora na 100%, czy...
I mean, it's your fault, you know. I have to use it on you.
Ale o co ci chodzi? Ja nie wiem, o co chodzi.
Warning, latest version.
Czy ktoś zna się na programowaniu i wie, co on tutaj w tym momencie robi?
Yeah, I know. Unstable. Activate duck. God freaking yes!
Ej, czy ja mogę napisać nie?
Oh, damn. Yes! Hasta la... Why is it twitching?
Nie wiem, bo coś zepsułeś.
Well, I know Duck wasn't finished, but
Zrobiłeś jakieś złe komendy. Okej, wczytujemy coś dziwnego.
why so many glitches?
Czy jesteś pewien, że to dobry pomysł, czy możesz jakoś to przerwać?
Is it that broken?
Tak chyba jest zepsute.
Oh my god, it's gonna crash the game!
Mam nadzieję, że komputer mi nie wybuchnie przez to.
Oh, there, just as planned. The duck is activated, and you won't even have a chance to mess with the game Again.
Okej, myślałam, że gra się skraszuje, ale okej. A więc to była ta twoja kaczka i jakby zupełnie nic się nie zmieniło.
You'll see how my flawless technology works.
No dobra, w takim razie <laughs> zobaczymy, czy mogę to zepsuć.
Go on, try to do something bad, eh?
O, wkurzymy się, wepchniemy się i jestem pierwsza w kolejce.
Oh, you found a bad solution? Congratulations!
Znalazłam je już dawno.
Now, look how my duck will undo this.
O!
What the hell?
Twoja kaczka działa świetnie!
It's still bad? Oh, no, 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 no. Let's try again. Same puzzle.
Jeszcze raz? Nie, nie chcę robić tego jeszcze raz. Chcę zrobić to.
Okay, let's do a good solution then.
Dobra, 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 robimy dobre rozwiązanie. To jest jedyne dobre rozwiązanie, jakie mogę tu zrobić.
It's right there. Move him to the back.
No jest tu! Nie, tu jest moje miejsce. Tu, gdzie stoję, nie podnoś mojej postaci, ja jestem w dobrym miejscu.
Back, go back. Know your place.
Ja znam moje miejsce i moje miejsce jest tutaj. Ja zajęłam sobie tutaj, był mój kapeć zostawiony i to był mój kapeć. Albo wózek sobie przyprowadziłam, więc mój wózek stał w kolejce za mnie. Albo ktoś pilnował mi kolejki. Albo ten gość po prostu chciał mnie przepuścić. Pozwól mi tutaj wejść! Ej, ta kaczka chyba działa, bo już dłuższą chwilę tutaj stoję i nie mogę zakończyć tego poziomu. Czy ja muszę naprawdę stanąć na końcu tej kolejki? No dobra, zobaczmy. Zobaczmy, czy kaczka jednak działa.
Okay, good. What?
O!
What's going on? Why did he move?
To kaczka!
Did you do that?
O! Nie, to nie ja, to kaczka.
Again.
Ty zrobiłeś specjalnie coś, co sprawiło, że mogę być teraz potworem. Super, bardzo ci dziękuję za pomoc.
Oh, let me double check something. Oh.
Tak, literówka. Przestań robić te błędy. Skup się. Coś nie działa. Jak jest to 1%?
All is working, all looks good. It should work just fine.
Tak? Jesteś pewien?
Hey, tester, try now.
Dobra. Czekaj, bo ja muszę zamknąć w konsolę.
What the?
Idę na początek kolejki. Czy wszystko działa?
And no! God damn you, duck!
Działa.
Why don't you work? You should prevent this stuff.
No ale najwyraźniej źle zaprogramowałeś swoją kaczkę i to nie moja wina.
Just next level.
Dobra, w końcu pójdźmy do następnego levelu, bo już mam dość tego jednego.
Let's see how this goes.
Okej.
Wait for that one.
Dobra.
You want to be a good driver, right?
Nie czekam, nie czekam, nie czekam. Uciekam.
And <laughs> ha ha ha! The bad solution doesn't work. Now open the door and let him in.
Nie, nie otwieram tych drzwi, bo czas minął. On się spóźnił. Ja nie otwieram dla niego drzwi. Pozwól mi odjechać. No dobra, niech będzie. Masz, wejdź.
Good. Finally. Let's move. Why did it reset?
Odjedź, odjedź, odjedź! Kurczę, no nie mogę odjechać. No dobra, właś.
Now. Okay, I'm starting to think the unstable thing is the duck.
Tak myślisz?
Or you.
Myślisz, że to akurat kaczka jest niestabilna i to ona powoduje te wszystkie problemy?
Both of you.
Ja jestem tego pewna!
Forget it. It's not working. Let's switch to the next puzzle already.
Och, dzięki.
Honestly, I have a feeling that the duck likes your bad solutions, and I don't know why.
Kaczka na pewno ze mną współpracuje.
Like, it copies you or something.
Kopiuje mnie? Nie wiem, ale nadepnęłam na wszystkie linie. O, i jestem już po drugiej stronie?
Yup, see? I told ya, you did a bad job, as always, and this buggy piece of crap did nothing to prevent it.
Wcale nie zawsze, zawsze robię dobrą robotę. O, duck you too. Ej, to jest niemiłe, jeśli... No dobra, nieważne. Kaczka... Nie wiem, kaczka nie jest takim problemem.
Well, that didn't last long. But, yep, I'm shutting it down.
Ale czekaj. Co ty wyłączasz? Przestań. Nie, nie wyłączaj mojej... Nie mogę wyłączyć konsoli. Nie wyłączaj mojej nagrody. Ja chcę nagrodę. Dostałam puchar.
I mean, I thought it's gonna stop you, but apparently it's as broken as you.
Bardzo ładny puchar dzięki twojemu programowi.
So...
Ja nie jestem zepsuta. Zepsuty jest twój program, który napisałeś ty.
You sure you want to disable? Yeah. Now, carefully.
Wyłączasz kaczkę? Nie, kaczka działała świetnie.
Y-E-S. Yes.
O!
What happened? I don't see your screen anymore.
Tak, to świetnie.
Do you see anything? Oh, damn it.
Ja nic nie widzę, też nic nie widzę.
Okay, if you do... Well, this is awkward. But you'll have to destroy the duck yourself. I know, you don't like me, but just do what I tell you and don't mess with me.
Dlaczego miałabym zniszczyć kaczkę? Przestań, chciałabym tylko odebrać moją nagrodę.
Now, would you kindly open up the console?
Czy to, co miga tutaj, to jest konsola?
Please?
A, w sensie tabulator?
<clears throat> Would you kindly press escape?
Jak się otwiera? Aha, tak, jak się otwierało konsolę? A, escape, dobra, no.
Okay, you should see all the debug buttons. Oh, you can see all the debug buttons. Don't touch anything unless I tell you to. I mean, please don't touch anything.
Ale o czym ty mówisz?
Now, press duck options.
A patrzcie, mogę włączyć sobie dodatkowy kolor.
Oh, and keep in mind, I'm still gonna find out if you click something else. Hello? Click duck options.
Ja nic nie robię, poczekaj, nie mam czasu. Dobra, zezwolmy, zmieńmy sobie pole widzenia. Biało-niebieska skórka w menu. Znaczy czarno-niebieska, nie biało-niebieska. Możemy wyłączyć bądź włączyć śmieszne żarty, ale niestety nie możemy, bo tutaj jest błąd. Jakby tutaj od początku mój szef nigdy nie miał śmiesznych żartów, więc nieważne. Możemy zrobić horyzontalny... Nie, nie, nie chcemy robić horyzontalnego ekranu. I rozmycie to też nie jest opcja, którą lubię. Ale dobra, kliknijmy w końcu na tą kaczkę.
Oh, and inside options, click the Duck button.
A może...
Okay, last step.
O?
After the loading finishes, you will see two buttons. Click the blue one.
Okej.
It will destroy the duck. You see the blue one?
Niebieski?
Blue, click it. Don't mess it up.
Mhm. Teraz pytanie.
Come on, click the blue one.
<laughs> Niebieski czy niebieski? Bo wiecie, bo ten niebieski jest czerwony, ale tutaj jest niebieski czerwony.
Did you do it?
Dobra?
Oh, good. We need to wait for a bit. It should destroy all the systems and cut Duck's access.
A, czyli wybrałam złą odpowiedź. Chyba chodziło jednak o ten z napisem niebieski.
Oh, I know it should be good. Oh, I already see your screen.
O! Super, naprawiłam, mam kaczkę.
Where is the cup and why is the duck's icon here?
Nie wiem, jest tylko kaczka. Nie wiem.
What did you do? Did you click the wrong button? Oh my god.
Kliknęłam sam dobry przycisk.
You are just amazing.
Co?
Pray that it's not going to keep breaking the game now.
Powiedział, że jestem niesamowita! Ej, to była najmilsza rzecz, jaką usłyszałam i mam nadzieję, że nie ironizował.
Wait, so can you like, oh great.
O, mogę kliknąć.
And it's a cup.
Dostałam kaczkę!
Fantastic. The bug becomes a feature.
Tak, tak, to nie był bug, to był feature. Dokładnie tak. W takim razie mam nagrodę.
Here's hoping you'll just sit there and do nothing.
O, nawet dwie!
Ha! Oh, it just unlocked a new path.
I pojawił się nowy, zbagowany poziom, więc wystarczyło być potworem, żeby zdobyć kolejny poziom.
We're doomed.
No i przede wszystkim uratowała mnie kaczka. Jeśli wam się podobał ten odcinek, to oczywiście zostawiajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i niech kaczka będzie z wami. Życzę wam miłego dnia, trzymajcie się, pa pa.